Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite kropka p l. Index Xenos. Frakcja Drukhari. Funkcja Bohater. Nazwa Baron Sathonyx. Władca Helionów. Piekielny ojciec. Lord Półmroku. W mrocznym mieście Commorragh, ojczyźnie Drukhari i mrocznych Eldarów, nikt nie chce się zgubić. Miejsce to rządzone jest przez frakcje będące ze sobą w wiecznym konflikcie, a lojalności i sojusze zmieniają się co chwilę. Nikt nie jest tu bezpieczny, nieważne czy pośród szczytów, czy w zgniłych zakamarkach. Jest to królestwo okrutnych gangów, mimo to mówi się, że żaden z nich nie wyrusza w miasto bez błogosławieństwa króla rynsztoków. Mówi się, że tylko przywódcy tych grup wiedzą, jak znaleźć jego powietrzny dwór. Choć pozycja tej enigmatycznej postaci nie ma formalnego ugruntowania w strukturach kabali, to w praktyce on jest niekwestionowanym przywódcą wszystkich helionów, gangów jeźdźców antygrawitacyjnych desek odrzutowych, mimo iż nikt nie powie tego głośno. To on jest władcą przestępczego podświatka Mrocznego Miasta. Baron Sathonyx, bo o nim mowa, jest figurą, z którą najpotężniejsi spośród Drukhari muszą się liczyć. Niegdyś Sathonyx należał do szlachty kabalu Przeciętego Oka. Jako arystokrata w czasie wypraw grabieżczych na przestrzeń rzeczywistą odznaczał się niezwykłą żądzą krwi, nawet jak na Drukhari. Podczas jednego takiego rajdu na lód światostatku Alaitoc Sathonyx porwał niezwykle cennego niewolnika, eldarskiego arcyproroka. Sathonyx chełpił się swoim trofeum, co sprowadziło na niego uwagę władcy Przeciętego Oka Archonta Cytraxa. W jego opinii Sathonyx wystawił kabal na ogromne niebezpieczeństwo. Dekretem Asdrubela Vecta nie ma miejsca na psioników w Commorragh, stanowią sobą zbyt duże zagrożenie, mogąc stać się bramą do wymiaru chaosu, którego Eldarzy tak bardzo się boją ze względu na głód tej, która pragnie. Sathonyx został złapany i skazany na banicję. Słudzy Cytraxa mieli zaprowadzić Sathonyxa do najgłębszych trzewi Commorragh i zostawić na śmierć. Sathonyx jednak nie zamierzał odejść tak łatwo. Uwolnił się, zabił swoich oprawców w morderczym szale, by następnie zniknąć w dolnych sektorach Mrocznego Miasta. Cytrax wyznaczył za jego głowę wysoką nagrodę, jednak żadni łowcy nagród, nawet prawdziwie narodzeni, jak i przedstawiciele obcych ras, nie dali rady go pojmać. Ci, którzy próbowali, ginęli, by następnie znaleźć ich ciała powieszone głowami w dół na iglicach należących do kabalu Przeciętego Oka.
Z czasem Sathonyx stał się ikoną. Zyskał miano buntownika, który uosabia gniew wydziedziczonych i porzuconych. Ktoś, kto dzień w dzień opiera się opresji sfer wyższych, musiał budzić podziw. Wokół siebie zgromadził armię wygnańców, nonkonformistów i zbiegów, a zebrawszy dość duże siły, ruszył na roczną kampanię wojny partyzanckiej, która zakończyła się upadkiem Cytraxa i jego kabalu, zdejmując jednocześnie nagrodę z głowy Banity. W ten oto sposób narodził się samozwańczy baron, lord i władca Helionów. Od tego momentu każdy gang poruszający się na powietrznych deskach, działający na terenie Commorragh, odpowiada przed nim i uznaje jego zwierzchność, bojąc się podejmować zdecydowanych kroków bez jego zgody. Sathonyx z hereszta bandytów stał się faktycznym królem podmiasta, którego wpływy rozciągają się na całą ojczyznę mrocznych Eldarów. Archonci wyższych iglic darzą go niechętnym szacunkiem. Choć nienawidzą anarchii, którą sprowadza, to jednocześnie uznają, że dzięki dominacji Sathonyxa gangi Helionów stały się przewidywalne i wreszcie można się targować z ich kolektywem. Należy też podkreślić, że Sathonyx nie jest głupi, wie, że sama siła nie utrzyma go żywym, staje się więc mistrzem szpiegostwa i szantażu. Wśród przywódców kabali coraz częściej pojawiają się Helioni, którzy kiedyś podlegali jego dowództwu. Kiedy Baron Sathonyx rusza do boju, walczy w stylu typowym dla Helionów. Szybki, brutalny i widowiskowy. Za jedyny pancerz służy mu wiedźmi kombinezon gladiatorów Mrocznego Miasta, wsiada na deskę antygrawitacyjną, a w dłoni dzierży glewię. Sathonyx nie jest jednak byle Helionem. W drugiej ręce ma standardową broń dystansową Drukhari, czyli pistolet odłamkowy, wystrzeliwujący nasączone toksynami odłamki. W deskę ma zamontowany granatnik Fantazm, wystrzeliwujący pojemniki z gazem, wywołującym terror w ofiarach. Deska ma również zamontowaną mikrotarczę nocy, znaną z większych pojazdów Drukhari, nazywaną całunem zmierzchu, który skrywa barona i jego przybocznych w cieniach. Mimo to najdziwniejszym elementem ubioru i uzbrojenia barona jest jego płaszcz podszyty skrystalizowanymi kośćmi proroka, którego pojmanie zapoczątkowało jego wygnanie. Sathonyx wykorzystuje szczątki psionika jako narzędzie wróżbiarstwa, rozrzucając je w kałuży krwi, widzi przyszłość, która pozwala mu być zawsze krok przed swoimi wrogami, a jego gang pozostaje niedostępny nawet dla najzręczniejszych tropicieli. Czy jest to jedynie zabawa, czy prawdziwa psionika? Tego nie wiadomo. To tyle na dzisiaj. Baron Sathonyx jest o tyle ciekawą postacią, że wystąpił jedynie w piątoedycyjnym kodeksie o mrocznych Eldarach do figurkowej gry bitewnej Warhammer czterdzieści tysięcy. Pamiętajcie, że w walce z algorytmem YouTube'a warto jest zostawiać suby, łapki w górę i komentarze. Na przykład możecie mi napisać, który inny niszowy bohater z Warhammera, taki o którym nikt nie słyszał, godny jest swojego materiału na moim kanale. Na odpowiedzi czekam w komentarzach. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!